Witam serdecznie. Dzisiaj upieczymy chleb pszenny na drożdżach. Na początek zajmiemy się rozczynem, czy zaczynem, czyli drożdże rozpruszamy do miski. Dodajemy mąkę, cukier i wodę. I wszystko ze sobą dobrze mieszamy, aż do rozpuszczenia się drożdży i połączenia się wszystkich składników ze sobą. Przykrywamy ściereczką i odstawiamy na piętnaście minut w ciepłe miejsce, żeby drożdże zaczęły pracować. Po tym czasie dodajemy resztę składników, czyli wodę, mąkę, ale nie dajemy całej, żeby nam lepiej było mieszać, powiedzmy połowę. Później dodajemy olej i sól. Wszystko ze sobą dobrze mieszamy. Oczywiście robimy to ręcznie, łyżką drewnianą. Po wstępnym przemieszaniu dodajemy znowu trochę mąki i znowu ze sobą mieszamy. Końcówkę mąki zostawiamy do podsypywania sobie pod ciastem, żeby nie kleiło nam się do stolnicy i wyrabiamy nasze ciasto. No, tu nie będzie potrzebne chodzenie na siłownię, wystarczy piec chleb codziennie. Minimum piętnaście minut wyrabiania ciasta i ciasto po jakimś czasie zacznie zmieniać swoją konsystencję. Jak Państwo widzą, przestaje się już tak kleić do stolnicy, jest takie plastyczne. Już w tym momencie pewnie Państwo odczuwają lekki ból ręki, więc formujemy sobie kuleczkę i do obsypanej mąką miski wstawiamy, przykrywając ściereczką i odstawiając w ciepłe miejsce. Po około godzinie, jak Państwo widzą, podwoiło ciasto swoją objętość. Wyjmujemy z miski i musimy jeszcze chwilę popracować nad tym ciastem. Następnie dzielimy je na dwie części, a następnie uformujemy ładne takie wałeczki, jak Państwo widzą, o określonej długości. Każdy z nich osobno będziemy rozwałkowywać na pożądane wymiary, a następnie będziemy już formować naszą, nasz chlebek. Czyli jeden bok rolujemy do środka, to tak do połowy. Następnie robimy to samo z drugim bokiem i paluszkami zlepiamy ciasto.
Starajmy się, żeby ten jakiś ten chlebek nasz nabrał formy takiej prostokątnej. Jak już dobrze, że ze sobą posklejamy boki, odwracamy nasze ciasto na spód tym łączeniem. W ten sposób podczas pieczenia nie rozejdą nam się boki. Później przekładamy oba nasze chlebki, które w ten sam sposób przygotowaliśmy, na blachę wyłożoną papierem i ostrym narzędziem, jak Państwo tu widzą, zwykłą żyletką nacinamy wierzch chlebka. Teraz leciutko pędzelkiem skrapiamy wodą, właściwie nacieramy wodą, bo pędzelek nie skrapia, więc nacieramy wodą i obsypujemy solą morską. I to samo robimy z drugim chlebkiem. I tak przygotowane ciasto wstawiamy do piekarnika nagrzanego do trzydziestu stopni. Ono nam sobie tam przez jakiś czas jeszcze wyrośnie. Jak Państwo zobaczą, o, za chwileczkę będzie efekt tego wyrośnięcia. Jednocześnie ze wstawianiem do piekarnika ciasta wstawimy tam miseczkę z wodą. Tego piekarnika już nie otwierajmy, ciasto ładnie wyrosło. Włączmy odpowiednią temperaturę, czyli te dwieście stopni. Dzięki temu nagrzewaniu się piekarnika ciasto ślicznie wyrośnie nam na ten chleb. Będzie taki jędrny i pięknie wyrośnięty. Następnie po upieczeniu wyjmijmy na kratkę chleb i na tej kratce studzimy ten chlebek. Życzę smacznego, udanego pieczenia i zapraszam na kolejne przepisy.